Dzień dobry moi mili, witam Was na moim kanale Zapytaj Tarota. Przychodzę do Was z takim rozkładem, czy uda Ci się rozwiązać problem. I dam Wam teraz chwilkę, żebyście się zastanowili. Macie do wyboru dwie talie. Pomyślcie sobie o jakiejś sytuacji, z którą się teraz być może borykacie i fajnie by było dostać pomocne zdanie kart, które mogłoby Wam podjąć decyzję, jak to pójdzie, czy uda Wam się rozwiązać tą sytuację. I to będzie czytanie z dwóch kart, karta, która powie, czy uda, czy nie i naświetli trochę, dlaczego się uda, bądź dlaczego nie. Też oczywiście pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne, więc jeżeli nie masz jakiejś sytuacji trudnej, którą chcesz rozwiązać, albo łatwej <laughs> sytuacji, albo sytuację, na którą chciałbyś spojrzeć, to czytanie nie jest dla Ciebie. A jeżeli masz, to zapraszam i naprawdę chwilkę się zastanów, do 3 sekund, którą z talii wybierasz, czy czerwona wstążka, czy właśnie fioletowa wstążka. I pamiętajcie, że bardzo Was proszę o subskrypcję, o lajki, o komentarze, może propozycje, jakie chcielibyście usłyszeć tutaj czytania. Jestem bardzo ciekawa Waszych opinii i bardzo, bardzo wdzięczna za to, że jesteście obecni. Wspierajcie mnie, mówcie znajomym, że jest taki kanał, abym się mogła rozwijać. Dla Was. Niech to będzie taka nasza wymiana energetyczna. Wybrane? Raz, dwa, trzy. Baba Jaga patrzy. Tą na razie odłożymy. Czerwona wstążka, talia jest przetasowana. Czy uda Ci się rozwiązać tą sytuację? Czy uda Ci się rozwiązać? Nie odkryła się, to nie patrzymy. Tą sytuację. Przełożymy jeszcze. Jak tam Wasze afirmacje? Udały się? Dajcie znać, bardzo jestem ciekawa. Pracujcie, bo pamiętajcie, że afirmacje trzeba powtarzać. Działamy przez powtarzalność. Czy uda Ci się rozwiązać tą sytuację?
Rycerz buław i koło fortuny. Osoby, które wybrały grupę pierwszą, a tu jeszcze... Nie, to jest rydwan. Ciągle mylę w tej talii koło fortuny, to koło mnie tak jakoś. A w tle mamy koło fortuny. Kochani, osoby, które wybrały grupę numer 1, tak uda Wam się rozwiązać tą sytuację. Karty Wam mówią, że poprzez nie bójcie się działania, nie bójcie się podjąć jakichś kroków w świecie takim realnym, w sensie działanie, które Wam pomoże, nie działając. Oczywiście wiemy, że niedziałanie to też działanie. Natomiast przy drugiej karcie, która Wam mówi i zróbcie to dosyć szybko, nie możecie z tą decyzją, bo tutaj bardziej wydaje mi się, że jest do podjęcia jakaś decyzja, jak rozwiązać to i już macie pewien pomysł na to, więc nie czekajcie zbyt długo, ok? Bo karty Wam sugerują, zmobilizuj się w dosyć szybkim czasie i w dosyć szybkim tempie, podejmij działanie i to działanie rozwiąże tą sytuację, o której myślisz. Pamiętaj jeszcze w tym, co chcesz osiągnąć w tej sytuacji. Jeżeli, bo trudno mi dawać przykłady, no bo każdy z Was może pomyśleć o zupełnie o czymś innym, a to może też być, tak jak mówiłam na początku, czytanie w ogóle dla kilku osób na przykład, a z Tobą totalnie nie zarezonuje. Natomiast jeżeli rezonuje i jeżeli chcesz, do Ciebie to dociera, to jeszcze jest sugestia kart taka, pamiętaj, jakie chcesz mieć rozwiązanie i miej to w swojej uwadze. Bo do tego rozwiązania, które chcesz osiągnąć, trzeba podjąć stanowcze kroki, dosyć szybkie, nie zwlekać zbyt długo, nie czekać zbyt długo, tylko chcę to i to, zrobię tak i tak. Przy rycerzu buław to nawet ja bym powiedziała, że może być taki ruch typu wabank albo no, taki ruch dosyć chwilami ryzykowny, odważny. O, to jest dobre słowo. Nie bój się. Wszechświat ci sprzyja, więc nie bój się podjąć odważnej decyzji w tym kierunku, czego pragniesz.
Tylko musisz to ustalić. Nie da się tutaj w tej sytuacji kart być takim, wiecie, że a może to się samo rozwiąże. No jak nic nie zrobisz, to się jakoś tam potoczy ta sytuacja. Natomiast będziesz miała na tą sytuację, czy miał wpływ w momencie, kiedy podejmiesz stanowcze, odważne kroki zgodne z twoim celem. Okej, to dziękuję Wam, grupa numer 1. Tu odłożę, żeby nie przeszkadzało. I grupa numer 2 z fioletową wstążeczką. Ja to mam trochę problem z tymi kolorami. Czy to jest fiolet? No, dla mnie fiolet. <laughs> Czy uda Ci się rozwiązać tą sytuację, o której myślisz? Czy uda Ci się rozwiązać tą sytuację, o której myślisz? Śmierć i słońce. <laughs> No mamy dwie karty w odległych galaktykach od siebie. I szóstka mieczy. O, to może być też takie wspierające. Słuchajcie, ci z Was, którzy wybraliście grupę drugą, czy uda Ci się rozwiązać tą sytuację? Więc tak. Karty sugerują, żebyś tą sytuację, jakkolwiek ona pójdzie, czy zgodnie z twoim, no, to o czym byś jakbyś chciał, z twoim pragnieniem, czy zupełnie niezgodnie z twoim pragnieniem, karty sugerują, trzeba ją będzie zakończyć, zamknąć temat. I tak samo i wtedy, jak domkniesz tą sytuację, nie wiem, jeżeli myślisz, ale tak definitywnie, naprawdę, jeżeli, nie wiem, myślisz o odejściu albo o jakichś takich radykalnych krokach, to karty mówią tak, zrób to, ale definitywnie, czyli nie ma powrotów, nie ma dawania 75. szansy, nie ma wracania do tego tematu, o którym myślisz, do tej sytuacji, o której myślisz. To trzeba zamknąć, koniec, następna i nie wracać do tego. I wtedy Tu też jest sugestia kart, żebyś pomyślał o tym, jeżeli myślisz, że to jest dla ciebie jakaś trudna sytuacja, czy jakiś trudny problem, to zamykając go, odcinając wręcz tak naprawdę jednym cięciem, doprowadzisz do tego, że wszystko od tej pory się będzie układało lepiej. Ona ci bardzo przeszkadza, to coś, o czym myślisz, przeszkadza ci w pójściu do przodu i z takiego radowania się życia, z takiego czerpania z życia, z bycia szczęśliwym po prostu. Coś cię tam kłuje albo przeszkadza, rada jest tak, uda ci się, natomiast masz to zrobić definitywnie. I niech to wynika z takiego poczucia, robię to dla siebie, żeby było lepiej. Rozumiesz? W tym kierunku niech będzie twoje myślenie. Natomiast na pewno, tak samo grupa pierwsza też miała, żeby nie odkładać w czasie. Wy tak samo, to widocznie ten czas nowiu jest taki, że pewne decyzje trzeba podjąć już. Już. Nie mówię w tej chwili, ale do pełni może. Jeżeli nie jesteś w stanie, to nie przedłużaj swoich działań, decyzji, bo tu jest kwestia decyzji, za długo, bo to i będzie niekorzystne dla ciebie. Ja myślę, że maksymalnie miesiąc, dwa, no maksymalnie 3, ale to już naciągając <laughs> sytuację, okej? I pamiętaj o tym, że robisz to dla siebie, dla swojego dobra, dla swojego szczęścia, dla swojego spełnienia. Tu też można się doszukać. Ja zawsze kartę Słońca też, ona mi się bardzo mocno pokazuje również. Wiemy, że w tarocie trudno jest określić czas, natomiast to jest na 100% właśnie czas letni, czyli czerwiec, lipiec, no maksymalnie, no mamy jeszcze połowę maja, końcówkę właściwie maja. Także zrób to w okresie letnim. Coś domknij, uda ci się to zrobić, natomiast musi to być zrobione definitywnie, tak żeby nie było powrotu do tego. Jeżeli chcecie czytań takich dla siebie, indywidualnych, to zapraszam na kontakt do siebie na maila zapytaj.tarota123@gmail.com. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za to czytanie, dziękuję za Waszą obecność i wysyłam dobrą energię, ściskam gorąco i do następnego filmiku. Cześć!